Cześć, witajcie. Fajnie, że znowu jesteście. E, troszkę was ominęło, ale nie dużo. E, I to nudne rzeczy, także nie ma czego żałować. Dzisiaj będzie coś nowego. Troszkę pobawimy się prądami, ale niskowoltowymi. I jeszcze będę montował e, roletę. Jak widzicie, troszkę na sportowo się ubrałem, nawet buty sportowe. Ale to przez to, że doszło do mnie, że strasznie e, długo tego busa robię. A żeby wam to udowodnić, czemu się tak stało. Patrzcie, co tutaj się od, odstawia. Kurczę, jeszcze bus nieskończony, a już zamieszkany. <laughs> Nie wiem w ogóle co, bo to chyba osy są. Na razie to jest osa. W ogóle patrzy się na mnie. Na was też. Nie wiem, czy ją widzicie. Dobra, już jej nie będę e, niepokoił. Skubana nie wpro- wprosiła się. Nawet parapetu by nie było, ona już zawisła. Dobra, pokażę wam mały update'ik i później to, co będę e, robił dzisiaj. Skończyłem odcinek na tym, że zamontowałem e, tą ścianę. Później jeszcze zamontowałem taką roletę. Ja ją kupiłem razem z oknem, leżała trochę e, na półce. O, co to się dzieje? No, leżała trochę w domu. E, także już, co bo niektórzy, którzy oglądają już dłużej, to ją pewnie widzieli. Nawet spoko to wygląda. Tutaj tak to po prostu podocinałem. Nawet widzicie, że przypalone, bo bałem się tutaj, że mi poszarpie albo że uszkodzę szybę i ciąłem to po prostu flexem. Ale to tam, to, że się drewno przypaliło, to akurat nie jest jakiś problem. Nie było tego dużo, więc powolutku to obciąłem. I tutaj czymś to będę wypełniał na koniec. Taki mały parapet się z tego zrobi. Na razie to zostawiłem tak. Takie funkcje ma ta roleta. Zrobiłem jeszcze sufit. Wiadomo, to jeszcze nie jest wszystko gotowe, ale już w większości tak. Do tego trzy ledziki. Te żarówki na razie to jeszcze są, one za dużo mocy mają, muszę coś innego skołować, ale tylko tak włożyłem, żeby już ładnie wyglądało. Tutaj też e, możecie sobie zobaczyć w filmiku o montażu okna dachowego. Tam chyba też to pokazywałem. W końcu się doczekało montażu. Tak to wygląda.
E, tutaj pomyliłem się troszkę z, do, e, z wymiarem, bo to musiałem ustalić wcześniej, dużo wcześniej, zanim, e, zanim tą podbitkę robiłem, zanim e, wygłuszenie i wszystko po kolei. I musiałem przyciąć e, pół centymetra, ale nie ma z tym problemu, także jakbyście coś takiego robili, to wiedzcie, że można to przyciąć i też działa. A tutaj zamontowałem wodę w dachu. To będzie do prysznica, który będzie gdzieś tutaj w tym miejscu. To jeszcze nie wiadomo dokładnie gdzie, ale musiałem gdzieś już przyłącze zamontować. I to będzie na takiej zwykłej szybko złączce, takiej jak w ogrodzie węże podpinamy. No i to będzie wszystko składane do, do prysznica. A dzisiaj yy, kupiłem, popatrzcie, co, co kupiłem. Co za oryginal, oryginalne. Fajnie piszą. Jak to przeczytać? Jutenk? Jetenk? No mniejsza o to. Wiecie, skąd to jest. Ale oczywiście importer niemiecki. E, I takie gniazdko jeszcze tutaj mam. E, Quick Charge. Chyba tak to się wymawia. Jak nie, to mnie poprawcie. Są takie zwykłe gniazda na dwanaście wolt, takie jak zapalniczka w samochodzie. Kupiłem takie, bo na Amazonie, na eBayu jest tysiąc ofert, a wszystkie mają jakieś takie głupie oświetlenia, że podobno strasznie to jest uciążliwe w nocy. No i ogólnie po co się ma świecić? Może tam jakieś diody nie ciągną dużo prądu, ale po co się to ma świecić, jak y, nikt tego nie chce? A nie ma takich bez niczego. Nawet to gniazdko udało mi się znaleźć, że jest bez podświetlania, ale jest tutaj woltomierz. Tu go nie widać, ale tutaj powinien się tutaj się pewnie wyświetla, jak podłączymy do pod napięcie. Ale stwierdziłem, że i tak jeden woltomierz potrzebuję na samochód, więc no już stwierdziłem, że będzie od razu w tym, bo nie ma. Nie ma takich gniazdek, które by nie miały niczego, tylko po prostu U S B. Nie wiem, w czym im to przeszkadza, że to każde gniazdko musi mieć y, jakieś tam oświetlenia głupie. O, popatrzcie, nawet wiertełko dają w zestawie. Mm, jakieś tam kabelki, duperele. No, tak to wygląda. Woltomierz jest na środku. Y, I tutaj to jest niby to U S B trzy zero. I z tego, co ja tutaj wyczytałem, to jest dwa razy po osiemnaście watów. Nie wiem, czy to jest faktycznie trzy zero ma osiemnaście watów, no ale mniejsza o to, osiemnaście watów to już jest spoko. A do tego e, dokupiłem, tylko jeszcze mi nie przyszło, e, takie już e, wciskane w to gniazdo e, przejściówki na dwa U S B. I one już nie mają tam żadnego podświetlenia, także tak obszedłem ten problem.
No i w sumie nawet tanio wyszło, bo te gniazda są chyba dwie sztuki za osiem siedem euro, także jeszcze ok. To było troszkę droższe, coś chyba około czternastu piętnastu. A tak i te jeszcze wkładki chyba po sześć euro. Także nawet spoko cenowo wyszło, a przynajmniej będzie to tak jarzyło strasznie. I tutaj już y, mam kabelki wypuszczone. Tutaj będą dwa gniazdka i tam jeszcze. Y, zaimpregnowałem sobie już deski. Czekam, aż wyschną i biorę się za pracę. Dobra, ja już sobie poznaczyłem, gdzie to tak mniej więcej ma być. Jeszcze zaraz dokładnie rozmierzę. Tak tutaj mniej więcej, gdzie ten kabelek jest, pójdą dwa gniazdka. Jedno to na U S B z tym woltomierzem, jedno takie zwykłe. A tam z tyłu w rogu przy łóżku pójdzie tylko jedno takie. <clears throat> Bo nie ma potrzeby więcej tego montować. No i co, na razie to będzie kwestia tylko wywiercenia otworów, a później będę to wszystko podpinał, to już wam pokażę co i jak. Dobra, tak jak widzicie, montaż jest banalnie prosty. Tutaj te nakrętki może nie są jakieś super wytrzymałe, ale to, to na pewno wytrzyma. Jest mocno. No i teraz to samo z tyłu, ale tak przemyślałem, że w sumie tak fajnie idzie z tym, to może tam też dam dwa gniazdka, tylko te. W niczym to nie przeszkadza, a jak będzie za dużo, to będzie za dużo. Lepiej za dużo niż za mało. Jeszcze zapomniałem, żeby zamontować pstryczek do tego gniazdka. To go tutaj akurat tak wymierzyłem, że akurat jeszcze mi się tutaj zmieścił. Myślę, że to będzie ok wyglądało. No i teraz co do podłączania, to ten kabel idzie stąd Tam oczywiście pójdzie przez bezpiecznik, bo skrzynkę, gdzieś tam mam tą skrzynkę bezpieczników. W zestawie są takie bezpieczniki na kablach, no ale ja ich nie potrzebuję, bo będzie tutaj. Więc y, tym kablem dwanaście wolt dojadę sobie do tego gniazdka. Tutaj jest bardzo prosto, plus i minus. Y, później plusa przepuszczę przez ten stryczek tutaj, minusa bezpośrednio. No i do tylnego gniazdka ten kabel też po prostu zlutuję z plus, plusem, minus, minusem, no i pojadę dalej. Nie ma w tym jakiejś filozofii, ale jak ktoś tego może nigdy nie robił, to, to pokazuję. Mm. Tutaj są takie nawet y, solidne konektorki w zestawie, ale i tak wezmę swoje, żeby już nie robić dodatkowych łączeń, tylko bezpośrednio. Chociaż zastanawiam się, czy nie lepiej to wszystko zlutować, bo będzie mniej miejsca zajmowało i chyba tak zrobię, bo te, te włączniki, te wyłączniki, <laughs> te wyłączniki też lutowałem, także tu też pewnie to zlutuję, bo tak będzie wygodniej. Ale te konektorki z zestawu są spoko, także jakby ktoś sobie w samochodzie montował tylko czy coś, to, to można na tym założyć. Tego plastiku nie montowałem, bo stwierdziłem, że jakby były dwa, to bym założył, a tak to myślę, że będzie ok. Mm. Dobra, to ja biorę się za lutowanie. To, czego nie lubię. No ale muszę się za to wziąć. Także najpierw sobie pospinam y, wszystkie te kabelki krótkie, a dopiero na koniec y, wlutuję się w tą instalację, która tam jest.
Dobra, znowu mi się y, aparat przegrzał. Tak to wygląda mniej więcej. Wiem, że może lepiej by to było na konektorach, ale nie mam za bardzo miejsca. Znaczy, jeszcze trochę mnie tutaj puszcza ta głębokość, ale nie chcę, żeby to było blisko blachy. Jak to sobie będzie w y, Armaflexie siedziało w tej czarnej macie, to, to nic się z tym nie stanie. Y, no i tak to wygląda, tak jak mówiłem. Tutaj dojdzie plus, minus z instalacji, pójdzie też sobie dalej na tył, a tutaj od plusika przez wyłącznik i minus bezpośrednio do tutaj. No i wtedy automatycznie podpinając tutaj dwanaście woltów mamy też tu, chyba że wyłącznik jest wyłączony. Przerywa obwód. Dobra, teraz y, nie pokażę wam, jak tam to lutuje, bo mi będzie niewygodnie. Już troszkę ciemno. O nie, przyniosłem sobie lepszej lampki. Także tylko tyle wam pokażę. Tutaj sobie już te otwory przygotowałem. To zaizolowałem taką taśmą. To nie jest izolacyjna, tylko to taka e, z włókna, szmaciana taka. Tutaj ładnie to zwinę wszystko. No i tyle. Jutro pewnie będę montował tą roletę, to wam dalej pokażę. Siemanko kolejnego dnia. Jak widzicie, już zaczynam montować tą roletę. Montaż jest bardzo prosty. Tutaj tylko po dwa wkręty bokami i jak dobrze pamiętam, tak trzy wkręty podłużnie. I taką, taką manianę wczoraj odstawiłem z tymi gniazdami, bo z racji tego, że tu mam profil, to chciałem się trochę przesunąć w tą stronę i byłem przekonany, że mnie ta roleta puściła. Tu jak widzicie dużo do tego brakuje. Tutaj nawet kawałeczek widać tego otworu, bo już nie robiłem od nowa wszystkiego. Tylko po prostu wyciągnąłem jedno gniazdo i przelutowałem tam bezpośrednio do tego. Tutaj. Więc będzie o jedno mniej. W sumie tak nawet miało być na początku. No ale to najgorzej, jak człowiek jest przekonany, że coś jest na sto procent dobrze, to wtedy właśnie później wychodzi, że jednak nie. Tutaj sobie już odrysowałem. Trzeba uważać z tą roletą. Jest bardzo plastyczna i trzeba przekątne mierzyć, bo się strasznie krzywi. I dobrze i źle, czy może troszkę kłopotliwe przy montażu, ale przynajmniej można sobie ją dopasować, tak jak tutaj Są takie szpary. To jak ja to później podociągam, to, to jest po prostu taka możliwość, żeby to wszystko dociągnąć. No teraz tylko na czterech wkrętach przymocowałem, żebym mógł to dociąć. Ta już zamontowana. Chodzi wszystko tak jak powinno. Troszkę jeszcze tutaj trzeba będzie przesmarować, żeby to lżej chodziło. Ona się właśnie fajnie poddaje, bo tutaj jest naprawdę taka łódka. Myślałem, że trzeba będzie jakąś dawać listwę maskującą. Ale fajnie się poddaje, a mimo to działa. Nie zacina się czy coś w tym stylu. Może nie chodzi jakoś super płynnie, ale, ale jest ok. Także to już zostanie tak do końca. Jeszcze pewnie przy malowaniu będę ją odkręcał. Jeszcze zobaczę, albo ją odkręcę, albo okleję. Albo chociaż poluzuję, żebym mógł ładnie domalować do końca. Więc to jeszcze, yy, może będą jeszcze jakieś poprawki, żeby jeszcze ładnie siedziała. Dokładnie identyczna, albo zamknięte. No, na dwie ręce trzeba ją mocować, albo, yy, albo moskitiera. Może macie jakiś pomysł, yy, czym by to tutaj wykończyć? To piszcie śmiało w komentarzach.
Coś trzeba będzie wymyślić. Zrobi się z tego taki mi-, mini parapet, więc nie ma tragedii. To jest tylko tak wstępnie, żeby mnie nie trzymało do kolejnych prac. No tutaj mi jeszcze mały kawałek został. Dobra, na dzisiaj to tyle. Nie wiem, za co się wezmę w następnym odcinku, bo są dwie opcje. Albo zacznę robić szafki u góry, albo na dole podłogę i ewentualnie już konstrukcję do łóżka. Ale musi, muszę się jeszcze zastanowić, co mi będzie najłatwiej. Najłatwiej i jak to będzie ogólnie po kolei najlepiej. Skłaniam się ku temu, żeby zacząć montować szafki, bo przynajmniej jakbym je już miał, to bym mógł sobie troszkę narzędzi powkładać tam, bo jak wiecie, nie, nie mam garażu i muszę wszystko trzymać tak jak tutaj widać w busie i to jest strasznie denerwujące, bo co chwilę to przekładam. A tak jakbym miał już te szafki, to mógłbym je wykorzystać. No to dobra, nie przedłużam. Do następnego zobaczenia, trzymajcie się, cześć.